Given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.
Siemanko, mamy dziesiątą czterdzieści, szesnastego sierpnia, czyli długi weekend, dwadzieścia cztery stopnie, jak widzieliście. I patrzcie, tak właśnie wygląda plaża w Jastrzębiej Górze o tej porze. Czyli to, co mówią w telewizji o tym szoku parawanowym, o tym, że są zarąbania ludzi, no tam może są i pewnie ich tam będzie przybywać, natomiast no, tak to wygląda w rzeczywistości. Okej, i skoro jesteśmy w tych pięknych okolicznościach przyrody, bo jak widzieliście, no to już po samym, no nawet nie było intro, to był początek tego filmiku. Jestem w Jastrzębiej Górze, mam to szczęście, że mieszkam blisko morza i tak naprawdę, tak jak teraz, przypadkiem e, mogę tutaj, chociaż po mojej opaleniźnie nie widać tego, tak, bo jestem jak flaga Polski, patriotycznie. E, ja niestety przy mojej karnacji słoneczka muszę unikać, natomiast ciepło bardzo lubię i to szczęście zamieszkiwania tutaj właśnie w tych terenach takich nadmorskich, e, no powoduje to, że często tutaj mogę sobie pozwolić, żeby tak jak dzisiaj przy okazji po prostu podjechać, usiąść sobie chwilkę na plaży, ale też przejść się powiedzmy teraz, tak jak tutaj po Jastrzębiej Górze, przejść się po mieście e, i posłuchać ludzi, bo o ile tutaj na Kaszubach taka mała autopromocja, no to to jest wszystko, bo tak naprawdę mamy od zarąbania jezior, <laughs> mamy e, górki, bo górami to jest ciężko nazwać, mamy morze, mamy wszystko, full service, po prostu place to be, ale to już taki, taki inny temat. Ale mamy tutaj też ludzi właśnie nad morzem z całej Polski, tak? I super zajebiście, bo no, można kogoś tam spotkać ciekawego, porozmawiać sobie nawet przy schodzeniu tutaj na plażę, tak, po schodach, bo tu w Jastrzębiej Górze niestety się trzeba troszeczkę wysilić, żeby zejść na plażę. Ale z racji tego, że jest tutaj tyle ludzi, że jest pełen przekrój, już pomijając skąd oni są, E, to jest taka analogia, nasunęła mi się taka analogia, jeżeli chodzi o rynek samochodowy, o sprzedaż samochodów. Bo tutaj idąc, nawet teraz po plaży, też słyszałem ludzi, którzy narzekali, ale ten piasek jest taki i taki i siaki, on jest za gruby, on jest za twardy, tutaj są muszle, ranią mnie w stopki, jakaś pani tutaj gdzieś sobie marudziła. No, jest jaki jest, nie będzie inny. Tu jest akurat z tej, z tej przekopu, z tej Mierzei Wiślanej, to jest poszerzona ta plaża i mimo, że on tak też w stu procentach nie odpowiada, ale może walczy i już tutaj go przykrywa takim właściwym piaseczkiem. E, natomiast wyżej, bo tu z tyłu tam gdzieś jest taka słynna willa, a może Wam fotkę jeszcze wrzucę, o jaką willę chodzi, bo jest tutaj tak mniej więcej za moimi pleckami, e, na klifie. E, I narzekanie, narzekanie na wszystko, że nie wiem, na gofrze jest za mało bitej śmietany, że jest tamto, że zapiekanka zasłona, tutaj po prostu jest koncert narzekania. Ludzie przyjeżdżają tutaj tak samo jak się kłócą między sobą, bo też już byłem świadkiem takiej małej sprzeczki. E, tutaj pani chyba z synem i, i wielka spina. Przez ciebie my o tej plaży, na tej plaży będziemy o, o trzynastej dopiero i, i coś, gdzie, gdzie byli już naprawdę na, przy wejściu. E, chłopak obładowany tabułami, ale babeczka tutaj narzekała, nie? Że, że, że coś, coś tam nie wyszło, nie pykło. I tak samo wygląda, jeżeli chodzi o narzekanie przy kupnie samochodów. Taki temat właściwy. I to narzekanie to jest, no to jest tak naprawdę dwojako można to zrozumieć. Bo tak, z jednej strony można sobie troszeczkę ponarzekać na jakieś rzeczy, które faktycznie występują w samochodzie. Czyli jeżeli jest tam jakaś korozja, jakieś takie... I to też trzeba troszeczkę mierzyć siły na zamiary, tak? E, trzeba troszkę to ogarnąć. Tak patrzę, moja opalenizna w stylu flaga Polski, <laughs> no nie wygląda jak nadmorska, no ale niestety przy mojej karnacji tak to wygląda. Ja słoneczka muszę unikać, chociaż uwielbiam. E, ale unikać też trzeba ludzi takich toksycznych, toksycznych kupców samochodów, bo nawet na etapie takich wiadomości, wiadomości na O L X-ie, gdzieś tam na Facebooku, na tego typu rzeczach, czy przy telefonach, już słychać to takie narzekanie. I ja wiem, że to jest ciężko wyczuć, jeżeli ktoś się tym jakby nie zajmuje tak zawodowo. Natomiast ja część ludzi po prostu postaram się odpulić od razu na etapie tej rozmowy telefonicznej i nawet ich zdradzić. Jeżeli po prostu to jest klient, który wiem, że będzie klientem problematycznym, tak? Jeśli wiem, że to będzie klient problematyczny, no to staram się go po prostu jakoś tutaj pogonić. No nie, jednak nie muszą być te okulary. E, staram się go jakby, żeby sobie poszedł, żeby nie zawracał mi głowy, bo wiem, że jak przyjedzie na miejsce, będzie jeszcze gorzej. Nie jest to zasada i to wyczucie to jest tak naprawdę takie graniczne, bo podejrzewam, że paru klientów jakichś takich mogłem zdradzić, którzy przez telefon byli takimi dziwakami, natomiast po przyjeździe na miejsce okazaliby się spoko ludźmi. E, natomiast no, po prostu dla własnego zdrowia psychicznego czasami warto to zrobić, warto odpuścić taką sprzedaż. Bo zobaczcie, jeżeli do mnie przyjeżdża klient, dzwoni, no i no różne są rzeczy. I załóżmy, że mam samochód, który ma, nie wiem, skórzaną tapicerkę, która jest po czyszczeniu. Ma cały środek po jakimś detailingu, czyli wszystko jest wyczyszczone, pachnący, po ozonowaniu, z wypraną, wyczyszczoną w sensie podsufitką. No, no nie ma się po prostu do czego doczepić, jakieś tam małe ryska na plastiku czy coś w ten deseń, bo to nawet w nowym samochodzie już będzie.
E, Lakier jest po korekcie jakiejś tam trzyetapowej, położony jest jakiś dobry wosk, bo wiadomo, no ceramika no to, to, to odpada przy tej półce cenowej. E, no jest po prostu ładny. Jeśli samochód jest ładny. Przyjeżdża mi klient i oczywiście, że on już widzi, że ten samochód jest dużo ładniejszy niż inne takie analogiczne samochody, które już oglądał wcześniej, e, oglądał gdzieś tam na O L X-ach, czy oglądał też na żywo i widzi, że ten jest turbo, w turbo lepszym stanie zewnętrznym. To też często się okazuje, że panie, z zewnątrz to nie musi wyglądać, to musi jeździć. Dla mnie najważniejszy jest stan techniczny tego samochodu. I o ile ja się tutaj w pełni zgadzam, że stan techniczny jest cholernie ważny, bo jednak on jakby, powłoka taka zewnętrzna, no to, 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 to nie świadczy jakby o tym, o tym, co jest w samochodzie, tak? E, natomiast to jest od razu takie zbicie, że z zewnątrz, z zewnątrz kit, z zewnątrz go nie interesuje. Natomiast ja to widzę w ten sposób, że po prostu ten kupujący zewn-, widzi, że po prostu z zewnątrz nie ma się do czego doczepić. Że samochód jest w stanie dużo lepszym niż inne samochody, inne takie właśnie analogiczne, które może, może sobie obejrzeć czy kupić. I stwierdza, że tu nie, dobra, tu, się nie, tu nie ma pola do popisu, nie ma pola do manewru, nie ma pola do obniżenia ceny. Bo to jest klucz, bo, bo we wszystkim, we w każdej tej gadaninie chodzi głównie o obniżenie ceny. I widzi po prostu, no tutaj na tym polu nie, nie mamy manewru, czyli trzeba się przebić na techniczne rzeczy, które są gdzieś tam ukryte, bo wiadomo, zawieszenia nie widzimy. Nie widzimy tego, jak wygląda samochód od spodu, czy tam, nie wiem, nie są wahacze po pordzewiałe, e, znaczy przegnite już często, bo, bo pordze, rdza na zewnątrz, no to, to jest akurat pikuś, e, ale ta rdza często przykrywa grubszą rdzę. E, czy też powiedzmy, nie wiem, jakieś takie sprawy silnikowe i wtedy zaczyna się jakby drążenie tam. Ale są też klienci w drugą stronę przykręceni, czyli tacy, którzy przyjeżdżają, że, że panie, technicznie, i to, i to właśnie jest tak, jeżeli jest samochód po jakimś dużym serwisie, ja to zauważam, jeżeli wypisuję po prostu rzeczy, tam całą listę rzeczy, gdzie tak samo, takim przykładem chyba koronnym był B M W E trzydzieści dziewięć, który miał naprawdę zajebistą historię serwisową, zarówno taką niemiecką, jak i polską. I tutaj znowuż, no dobra, to, to wie pan co, bo to zawsze można wymienić. Tam wahacze to zawsze można wymienić, olej super, że wymieniony, ale to, to, to i tak trzeba pokupnie wymienić, ale z zewnątrz, bo to są koszta, bo to jest drogie, bo to kosztuje. No i teraz tak, no, no faktycznie może być, że po prostu ktoś tam ma jakąś smykałkę mechaniczną i stwierdza, że sobie sam ogarnia jakby ten samochód pod kątem mechanicznym. E, natomiast wizualnie no to, to, to są jakieś koszta dla niego, bo powiedzmy wyprać środek czy, czy, czy coś takiego. E, no i skupia się bardziej na ten, na tej kwestii, tak? Ale znowuż też nie do końca. Znowuż jest też gro ludzi, którzy widzą po prostu, że skoro samochód ma jakąś historię serwisową, ma tego typu rzeczy, no to trzeba się czepiać wyglądu zewnętrznego. Mam w tym momencie Forda Fiestę, dwa sześć rok po liftingu, naprawdę zajebisty samochód, też z pełną historią taką belgijską, bo jest sprowadzany z Belgii, czyli tam nie ma mowy o jakimś przekręcie na przebieg i tak dalej. W Polsce był już zarejestrowany, ma fakturę z numerem, <laughs> chciałem powiedzieć imienną, ma fakturę z numerem rejestracyjnym na wymianę rozrządu, na tego typu rzeczy.
I generalnie samochód jest technicznie naprawdę kozak. W środek też, natomiast ma, miał stłuczkę z tyłu, ma klapę porobioną i ma troszeczkę wyniesione lewe drzwi. I wszyscy dzwoniący po prostu czepiają się tego. I tutaj mamy coś takiego, że pan co, to, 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 to tam środek to mnie nie interesuje, bo to i tak trzeba zrobić, tam to trzeba zrobić, no ale z zewnątrz on taki, ile pan opuścisz? Gdzie ja wiem, że ten samochód w tym momencie jest na O L X jednym chyba z najtańszych pięciodrzwiowych Fiest ever. Znaczy ever może nie, ale na, na tę chwilę, takich poliftowych w dieselku. I jest czepianie się po prostu tego wyglądu zewnętrznego, bo już widzą po zdjęciach, że kurwa coś tam nie gra. I bęk, doczepmy się do tego. No i to jest takie, takie właśnie takie dziwne podejście troszeczkę, ale takie podejście, na które ktoś, kto zaczyna jakby swoją drogę z handlem samochodami e, lub też sprzedaje swój prywatny samochód, bo to też nie chodzi o handlarzy, tak? Prywatne autko, jeżeli sprzedajecie, no to też się trzeba troszeczkę uczulić na to i też nie dać się do końca nabrać, bo e, tutaj nie chodzi o to, że nie wiem, handlarz do Was zadzwoni i będzie próbował kombinować, bo to przeważnie się na handlarzy wszystko zrzuca. Natomiast prywatni ludzie to są też cwaniaki. To są też naprawdę cwaniaki. Każdy chce kupić tanio samochód, żeby później przy niedzielnym obiedzie u teściowej pochwalić się i szwagrowi powiedzieć: kurwa, ale ty to przepłaciłeś, a ja kupiłem ultra tanio i patrz jakie auto, wszystko porobione, wszystko porobione. Tutaj była tylko jedna rysa na błotniku, a ja na to tysiąc złotych zjechałem. No i tak to mniej więcej wygląda. No to takie, takie troszeczkę moje przemyślenie odnośnie tego. Nie jest to jakiś tam protip, ale no warto zwrócić po prostu na to uwagę i jakoś sobie poukładać. Tak samo my jako kupujący, no to też troszeczkę trzeba to wyważyć, trzeba na te szalki, szele, wagi wrzucić z jednej strony ten wygląd zewnętrzny, z drugiej strony ten, ten stan techniczny i to jakoś sobie tak zrównoważyć po prostu, żeby to było tak na, na te szalki, żeby były na jednym poziomie, bo jeżeli samochód będzie całkowicie dokoksowany technicznie, ale z zewnątrz się będzie sypał, to też nie jest dobrze. Natomiast jeżeli samochód będzie z zewnątrz igła, a technicznie będzie się sypał, no to to jest jeszcze gorzej i to musi być tak zawsze po środku, jeżeli chodzi o samochody takie tańsze, bo ja nie mówię tutaj o jakichś samochodach tam za trzydzieści, czterdzieści czy sto tysięcy, tylko o takich autkach takich typowo, jakie ja mam, tam powiedzmy do dyszki, czy tam do piętnastu tysięcy, czy, czy, czy do pięciu nawet, bo też mam takich większość chyba. I tutaj zwłaszcza przy tych samochodach trzeba troszeczkę tak sobie pomyśleć, czego my tak naprawdę chcemy. Czy chcemy, żeby on był ultra super technicznie, i, a wizualnie go sobie ogarniemy, czy, czy, czy chcemy w drugą stronę. Ale moim skromnym zdaniem najważniejszy jest ten balans. Jest ten balans pomiędzy jednym i drugim. Żeby to wszystko było takie fajne, wyważone. No i tak to wygląda mniej więcej. No, słuchajcie, no, z kupowaniem, z zbieraniem telefonów i z handlarskimi tematami to jest naprawdę temat rzeka. I to można byłoby na przykładach nawet opierać. No ale tutaj, jeżeli chodzi o taką luźną pogadankę, taką nie w biurze, czyli nie w lawecie, ale tutaj na tej jastrzębiogórskiej plaży, tak na szybciocha, no to wydaje mi się, że Że tyle. Pokażę Wam jeszcze troszeczkę tutaj na końcu, jak wygląda ta Jastrzębiogórska plaża. Jakimiś takimi fajnymi przebitkami, żebyście mogli poczuć ten wakacyjny vibe. Jeżeli już jesteście po urlopie czy przed, no to po prostu jako taką zajawkę, bo naprawdę, mimo tego, że tutaj mamy tylko piach i wodę, jak niektórzy mówią, to to ma w sobie coś. Ma w sobie coś, a ta woda dzisiaj jest taka fajna, spokojna. No jest baja. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego i na końcu jakieś fajne przebiteczki morskie. Siema.
Sobie tak można iść, iść, iść. A te kemewskie mają i tak wyrąbane, nawet się nie spłoszą. To są skubańcy odważne. A tutaj taki dowód, że przyroda walczy. Tu macie ten mierzejowy, mierzejowy, mierzejowy. I pyk. Jest taka linia, gdzie się łączą dwa rodzaje piasku. I to jest taki już typowy nasz. Było trudno, do góry jeszcze gorzej. I stąd właśnie nazwa Jastrzębia Góra. Wszędzie cholera górki. Tam się muszę wgramolić, że będę w sumie przy samochodzie. I bęk. Oto jest Jona. Willa z pięknym oknem. <laughs> Oknem, widokiem dla Piłsudskiego. I tutaj sobie siedziałem. Taki miał widok ten Piłsudski. Turbo sztos kozak. Dzięki wielkie, do następnego. Hej.